Siemaneczko, z tej strony Tytuś. A dzisiaj nagramy poradnik, jak otworzyć drzwi, które no nie mają klamki. Generalnie no Mamita Hulk wzięła klamkę i poszło. Więc no, krótki poradnik, bo widziałem już u niektórych poradnikach otworzyć drzwi, ale drzwi bez klamki to już nie było. Więc no, co będzie nam potrzebne? No, klucze. Generalnie to nie jest potrzebne, ale to jest bardzo fajny gadżet. Chociaż ostrość... O Boże, dobra, nie. Ostrości to nie łapie. Więc bierzemy za te klucze. Oj, może nie tak. Tylko po prostu... O. I już. Generalnie to nie... Oj. Generalnie to nie ma zamiaru nigdzie wychodzić. Ale no. I chyba się gówno nagrało, ale no to cóż. Zostawcie łapkę w górę. O. I suba z dzwonkiem, jeśli ten poradnik się wam naprawdę przydał. A i coś wam pokażę jeszcze jedno dla tych czepialskich się w komentarzach, więc szybko zrobię cięcie. Otóż dla tych czepialskich się klamek od okien też nie mam, więc raczej się też nie wydostanę. Niestety. Jedynie co, to mogę się popatrzeć. A, nawet się nie popatrzę. Ale no cóż. Tak, o, coś tam widać. Dobra, kit z tym. Więc no. To wszystko. Dziękuję za oglądanie i widzimy się na kolejnym odcinku. Elo.